Witam wszystkich, Stajnia Mustanga. W dniu dzisiejszym, tak jak widzicie tutaj na, na moim blacie, stole, mam kilka modeli, które są zapakowane. A to są model z Case P, gdzie na chwilę obecną dosyć mocno za tym case'em ganiamy. No a w dniu dzisiejszym postanowiłem y, kilka modeli właśnie dla Was otworzyć. No i oczywiście dla mnie, żeby sobie zobaczyć tak naprawdę bez tego blistra, y, karty i tak dalej. No i co? No, mam tutaj osiem modeli. No, ten dziewiąty, który tutaj jest, Audi, czyli standardowy znaczek T H. Jeszcze go zostawię, nieotwartego. Tutaj mam również kółeczka. To są felgi aluminiowe, ale w takim kolorze kameleonowatym. Dosyć fajnie się mienią. I zielony, i niebieski z połyskiem. Metaliczny. I później przejdę do tych kółeczek, ale to jeszcze później. Powiem na, na czym rzecz polega. No to co? To może zaczniemy od małego jednego wariata, którym jest akurat tutaj Ferrari F S F dziewięćdziesiąt Stradale w szarym takim metalicznym kolorze. I sobie porównamy do tego czerwonego z poprzedniego, o, z poprzedniego case'u, czyli pierwszy Ferrari, który wyszedł po tej wieloletniej przerwie. Na pierwszy rzut oka tak naprawdę bryła jest ta sama, no bo to jest ta sama bryła. Biorąc pod uwagę ten szary grafitowy, też fajnie kolor się w ogóle mieni, to widać. Świetnie ten lakier zrobiony jest. Z taką, z takim brokatem. A tutaj mamy czerwony. Wszystkie oznaczenia są takie same w tych samych miejscach. Również oba modele mają lusterka. No tylko że jest kolor lakieru inny. No i oczywiście tył jest goły, czyli po prostu nic nie ma na nim, oprócz, oprócz tylko samego lakieru czarnego, znaczy czarnego, plastiku i koloru lakieru. Spód jest ten sam, to się nic nie zmieniło. I tak oba modele wyglądają.
W takim zestawieniu kolorystycznym bardzo fajnie. No na pewno będą jeszcze wypusty nowe w nowej kolorystyce. Mam nadzieję również, że też inne modele. Nie tylko Hot Wheels się skupi na S F dziewięćdziesiąt Stradale, tylko że będą też inne modele, na przykład Enzo Ferrari. No zobaczymy, zobaczymy. Ale mimo wszystko fajnie mieć dwa kolory i następne też. Fajnie to zawsze do kolekcji wygląda. No dobra, to sobie odłożymy je. Następnym modelem, to tak może nie po kolei, będzie to oto B M W sześć trzy pięć C S I, czyli tak zwany, tak zwana, tak zwany rekin. I oczywiście mam tutaj też poprzednią wersję kolorystyczną, czarną. Pamiętacie, również jest też w takim samym zestawieniu kolorów Bentley. No to co? Otwórzmy sobie go, te maleństwo. Jeszcze chwila. Śmietki jak zawsze na bok. O! I już mam go. Powiem tak, dosyć fajna, ciekawa kolorystyka. Chociaż biorąc pod uwagę ten czarny, bardziej się rzuca dla mnie w oczy, ale mimo to zawsze coś innego, coś ciekawego. Rzadkością jest taki, taka różnica kolorów. No co innego jest na przykład Mercedes, bo był i czarny, i srebrny, i ten ostatni wypust też jest taki kameleonowaty w kolorze. No i teraz jest granat, to też Wam zaraz pokażę. Ale biorąc pod uwagę te dwa modele, na tym pomarańczowym bardziej widoczne są światła niż na tym czarnym. Bo tak naprawdę te światła w pomarańczowym to są plastikowe, przezroczyste. Zwróćcie uwagę, tak przypuszczam, jakby go rozkręcić, możliwe, że tak to nastąpi, to cała ta struktura tutaj szyby przedniej, tylniej i tutaj tych świateł to jest całość. Tak mi to wychodzi.
Tył troszeczkę biedniejszy jest, bo niestety znaczka B M W nie ma, tylko jest tutaj taka dziurka od klucza jakby, można powiedzieć. No ale co zrobić, nie wszystko naraz. Za to przód jest ze znaczkiem, tak jak i czarny. Te same oznaczenia są, jeżeli chodzi o kalkowanie, numer boczny trzydzieści pięć. No i różnica oczywiście w kółkach. Dobra, odłóżmy sobie te maleństwa. No tak jak powiedziałem, następnym modelem będzie Mercedes. To sobie go tego granatowego otworzymy. No i proszę bardzo, co można powiedzieć? Bardzo ładny lakier. Też perlisty, nie żaden matowy. Świetnie to wygląda. Też brokatowy. Wnętrze jasne. Co jest fajną sprawą, to akurat ten model nie ma bocznych szyb od strony pasażera i kierowcy. Tak jakby całość była opuszczona. No i front. Znaczek Mercedesa, światła, migacze, tutaj przeciwmgielne światła dolne też są fajnie zaznaczone. I tył z rejestracją M G i tylne światła. Co do spodu, proszę zwróćcie sobie uwagę. Jest tutaj wydech na dwururce. No i ten sam, że tak powiem, to jest tak naprawdę ten sam odlew co poprzednio, tylko inny kolor. Lusterka są, także nie ma żadnych zmian naniesionych wewnątrz modelu. Jest to wszystko to samo, a możemy sobie tak porównać. Front, bok, jeden i drugi i tył. Na tym zielonym też widać oczywiście oznaczenia pięćset sześćdziesiąt S K M G. A tutaj już na tym granatowym to już jest, no też można zauważyć, ale to już trzeba mieć wytrwałe oko.
No i spod auta. Także fajnie to wygląda. Jeszcze oczywiście mam czerwonego, szarego, czarnego. Jest kilka tych Mercedesów. No dobra, to sobie spójrzmy teraz może na te cudo. Jak go zobaczyłem, to fajnie zrobiony jest. Otwórzmy sobie Mustanga. Jest zbyt późna pora, bo tak naprawdę już jest po godzinie dwunastej, także nie mogłem innych modeli sobie wyjąć z gablot, no, żeby tam hałasu nie robić. No ale wróćmy do tematu. Też oczywiście granatowy kolor. Ja nie wiem, chyba wszystkie, w większości tych modeli, tych nowych modeli, to mają te, ten kolor lakieru, to są w takim perlistym, mieniącym się kolorze. Ale wróćmy do tematu. Spójrzcie na Mustanga. Światła z przodu są. No szkoda, że logo nie ma Mustanga, ale może zbyt wiele oczekuję przy mainie. Ale tył świetny jest. Potrafili tutaj G T O wstawić nazwę, logo i również rejestrację Mustanga. No i fajnie zaznaczone te wdechy są. Też fajnie się prezentuje. A co do tych kółek, to tak się zastanawiam, czy w tym Mustangu ich nie zmienić na tego typu. I co wy na to? Na, te, na taką zmianę kółeczek? Będzie, uważam, że będzie świetnie się prezentował. Ale to zobaczymy. Dobra, Mustang na bok. Fajna bryła jest tego Mustanga. Spójrzmy sobie może teraz na Lambo. Lamborghini Huracan Sterrato. No i już mamy. No, standardowa bryła. Jedynie po prostu mamy tutaj Kolory nałożone. Jest, jest żółty, czarny, nie wiem, to zielony, tak mi chyba kamera przyjmuje. Jedną chwileczkę, zaraz sobie zobaczę. Ta zieleń tych pasów wzdłużnych to jest taka zieleń oliwkowa. Także tak się model prezentuje. Jest tutaj logo Lamborghini, przednie światła, kółeczka fajnie pasują. Ile tu ramion jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no mniejsza z tym, osiem. No i tu szkoda, że tyłu nie ma zrobionego w ogóle. Ledwo co wydechy widać, świateł też nie ma, ale można sobie jeszcze ten model dopracować. No i kółka zmienić. Jednak wolę kółeczka gumowe. Znaczy gumowe. Opony, żeby były gumowe. Tu jakiś farfocel tutaj z tych nitów wyskoczył. Ale bardzo fajnie zrobione jest. No dobra, to mamy tu następnego Mustanga. Shelby G T pięćset z sześćdziesiątego siódmego roku. Był w ostatnim wypuście kolor czarny z lekkim pasem i napisem Mustang na masce. A tutaj już mamy troszeczkę wariac-, wariacja kolorystyczna. Czyli ten sam model, a tak naprawdę zmiana. Chociaż moment, moment, co tutaj jest? czterysta dwadzieścia osiem. A tutaj mamy, gdzie on jest? Ta karta od Mustanga. Shelby, Shelby. Aj, śmietki się narobiły. No dobra, mniejsza z tym, chociaż może będzie. Nie będzie, to jest. Tu jest Ferrari. To jest, to nie to. O, jest. G T pięćset, no tak.
A to jest oznaczenie cztery dwa osiem C I od Forda Mustanga Cobry z silnikiem ośmiocylindrowym. Także no fajny model. Jego produkcja była chyba bodajże w sześćdziesiątym ósmym jako pierwszy model, ale jeżeli się mylę, to poprawcie mnie. Co do samego Hot Wheelsa jako, jako modelu, no to światła są, ale niestety nie są, że tak powiem, pomalowane i również i tył nie jest pomalowany, a fajnie by się prezentował. Tak jak tutaj mogli zrobić G T pięćset. No ale co zrobić? Nie wszystko można mieć. Spójrzmy sobie teraz na Porsche z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku dziewięć dwa osiem S. No i już go mamy. No kółeczka klasyczne, także można powiedzieć, że nawet do tego modelu pasują. Tak się w całości prezentuje od góry. No brakuje mu tutaj czegoś, jakichś oznaczeń, pasów, no ale fajna opcja z tym szyber, szyberdachem otwartym. I on naprawdę jest otwarty. Tutaj jest listwa Porsche, Hot Wheels. O, i tu jest fajna ciekawostka. Ten napis Porsche jest wytłoczony, wygrawerowany, wytłoczony w zasadzie. I wnętrza świateł. Światła są plastikowe i spód modelu. No tutaj też jest ten układ wydechowy pokazany. Także całkiem przyjemny modelik, powiem Wam szczerze. Znaczek Porsche tutaj też jest. No powiem, fajny. Do kolekcji zostaje w kolekcji. I co mu tutaj mamy? Kontrowersję kolorystyczną. B M W M trzy Wagon. Także dziwna ta kolorystyka jest. Z tą grafiką. No ale co? Otwórzmy sobie. Przyjrzyjmy się bliżej.
No to już jest wyjęty. Znaczek B M W, Michelin też jest fajnie wygląda. O, proszę bardzo. Szyba opuszczona do połowy. To tego nie widziałem. Również lusterka. Tył ze światłami, ale można by było pociągnąć troszkę farbą. No niestety znaczka B M W z tyłu nie zobaczymy. Spód jest całkowicie biały, z wydechem. Miejsce jest na tablicę rejestracyjną. Miejsce również jest tutaj w wklęsłości na światła przeciwmgielne. I tak się prezentuje. Tutaj nie ma co dodać, nie ma co ująć. Całkiem fajne, poprawne autko. Spójrzmy sobie jeszcze tutaj z bliska. No fajnie. A tutaj oczywiście jest jeszcze Audi z osiemdziesiątego czwartego roku. T H, Audi Quattro. No i on na razie tak zostaje na tej karcie. A jeszcze chciałem przypomnieć moje pytanie. Co sądzicie o zmianie na te kółka w tym Mustangu? Wydaje mi się, że będzie super wyglądało. Także z kilku tych autek, które sobie tutaj otworzyliśmy, można sobie, że tak powiem, pou-, poustawiać. Jak Wam się wydaje, który byłby najlepszy w Waszej opinii? Czy nowy wypust? Czy te poprzednie względem kolorów? I czy warto na przykład w Mustangu zmienić kółeczka w tym oto? Czekam na Wasze wypowiedzi. Również pamiętajcie o Discordzie, o promocjach, ofertach, gdzie są. Na Discordzie też mamy przecieki o ofertach i to, co gdzie można znaleźć, w jakich sklepach. A teraz są dosyć fajne promocje. W Pepco na przykład jest pięćdziesiąt procent tańszy drugi Hot Wheels. W sobotę również też w Auchan będzie fajna promocja. Także warto sobie polowania swoje porobić i mieć pełną satysfakcję. A również też pamiętajcie o tym, że jest jeszcze konkurs na Discordzie fotograficzny.
Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo, żeście wytrzymali. Mam nadzieję, że będzie łapka w górę, fajny komentarz. I co? Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Stajnia Mustanga. Do zobaczenia.